Dzień dobry. Chciałbym dzisiaj Państwa zaprosić na spacer ulicą Krakowskie Przedmieście z końca XVIII wieku. Jak możemy tego dokonać? Ano, dzięki Bernardowi Bellotto, zwanemu Canaletto. Uwiecznił on ulicę Krakowskie Przedmieście na tyle dokładnie, że możemy się pokusić o spacer. Mało tego, możemy spróbować porównać to, co było, z tym, co jest. Zapraszam do oglądania. Oto Bernardo Bellotto na swoim autoportrecie. Po wuju odziedziczył przydomek Canaletto. Pracował dla różnych europejskich dworów. Po śmierci Augusta III Sasa ruszył w drogę z Drezna do Sankt Petersburga, gdzie na dworze Katarzyny II liczył na dobry zarobek. Zatrzymał się w Warszawie i tu już został. Namalował 26 wedut Warszawy, do naszych czasów zachowało się 24. Większość możemy obejrzeć na Zamku Królewskim. Przyjrzyjmy się bliżej jednej z nich, zatytułowanej Krakowskie Przedmieście od Nowego Światu. Jakie zmiany zaszły w zabudowie ulicy w ciągu 250 lat? Popatrzmy najpierw na lewą stronę, na budynek przylegający do kościoła Świętego Krzyża. To dawna kamienica księży misjonarzy. Na obrazie Canaletta jest to parterowy budynek z niesymetryczną facjatką. Potem budynek zaczął rosnąć. W połowie XIX wieku miał już dwa piętra. Na początku XX już trzy. Po wojnie odbudowano go jako dwupiętrowy. Dzisiaj budynki należą do Uniwersytetu Warszawskiego. Przyjrzyjmy się teraz schodom prowadzącym do Bazyliki Świętego Krzyża. Na obrazie Canaletta wyglądają zupełnie inaczej niż dzisiejsze. Schody wychodzą bardziej na środek ulicy, widać też osobny podjazd dla powozów i piękne, zapewne barokowe ozdoby. Osobny podjazd dla powozów nie dziwi. W tamtych czasach chodziło się po śmieciach i nieczystościach. Magnateria wolała tego uniknąć. Oczywiście nie ma też figury Chrystusa. Ta stanęła dopiero w 1858 roku i dzisiaj jest już nierozerwalnie związana z kościołem. W 1764 roku tu właśnie modlił się Stanisław August, a właściwie Antoni Poniatowski po wygranej elekcji. Do kościoła nie miał daleko, pałac jego ojca stał po drugiej stronie ulicy, zaraz zresztą go obejrzymy.
Przyjrzyjmy się jeszcze ciągowi kamienic stojących za kościołem. Nie widać żadnej przerwy, a przecież dzisiaj mamy tam ulicę Traugutta. Nic dziwnego, ulica Traugutta w XIX wieku Fiodora Berga została wytyczona dopiero po powstaniu styczniowym. Wyburzono wtedy kamienicę, by zrobić przejazd. Przyjrzyjmy się teraz prawej stronie ulicy. I znowu zacznijmy od dolnego rogu. Widzimy tu ciąg barokowych kamienic. Nic z nich do dzisiejszych czasów nie zostało. Na miejscu tej stanęła dość słynna kamienica pod Mesalką. Przed wojną była ona aż pięciopiętrowa, a swą nazwę zawdzięcza słynnej lokatorce, Lucynie Messal, prymadonnie operetki warszawskiej. Dzisiaj w tym miejscu mamy dwie pseudobarokowe kamienice, a o przedwojennej wysokości przypominają nam zachowane oficyny boczne, ukryte przed wzrokiem spacerowiczów krakowskiego przedmieścia. Okej, idźmy dalej. Tutaj widzimy szpital Świętego Rocha, działający pod tym adresem ponad 200 lat. Budynek został odbudowany po wojnie, bez kaplicy, w stylu nawiązującym do oryginału. Dzisiaj mieści się tu księgarnia i bar, a na dziedziniec możemy wejść od strony Uniwersytetu Warszawskiego. Kolejny obiekt, jaki widzimy, to brama uniwersytecka i zobaczmy, że wygląda ona zupełnie inaczej niż ta dzisiejsza. Nic dziwnego, na obrazie Canaletta widzimy słynną bramę pod Złotą Kulą, wybudowaną w latach 30. XVIII wieku. Zaś bramę, którą mamy dzisiaj, zaprojektował Stefan Szyller na początku XX wieku. Bramie uniwersyteckiej poświęciłem osobny filmik, link do niego znajdą Państwo w opisie. Kolejny budynek to pałac Stanisława Poniatowskiego, taty naszego króla. Pałac nie był godny rodziny królewskiej, zaczął popadać w ruinę. W końcu w połowie XIX wieku Seweryn Uruski stary pałac Poniatowskich rozebrał i pobudował tu swój pałac w stylu neorenesansowym. Pałac Uruskich został wypalony podczas II wojny światowej, ale został odbudowany i dzisiaj cieszy oczy w swojej XIX-wiecznej formie. Na miejscu z kolei, gdzie widzimy jakieś szopy i baraki, był wjazd na teren wojskowy. Uniwersytetu Warszawskiego wtedy jeszcze oczywiście nie było. Na tym terenie znajdowała się szkoła rycerska oraz koszary. Dosłownie kilkanaście lat po namalowaniu tej weduty, jeszcze w XVIII wieku, Ludwik Tyszkiewicz rozpoczął budowę pałacu w stylu modnego wówczas klasycyzmu. Dzisiaj w pałacu znajdują się jednostki Uniwersytetu Warszawskiego oraz Uniwersyteckie Muzeum. Kolejny obiekt to kościół Wizytek. Widać jeszcze rusztowanie. W tym właśnie czasie najprawdopodobniej Efraim Schreger budował trzecią, najwyższą część elewacji. Skrupulatny Bellotto namalował też rusztowania.
Z kościołem Wizytek mam mały problem. Otóż na tej weducie widać piękny barokowy płot przed kościołem zdobiony jakimiś rzeźbami. Rzecz w tym, że na weducie poświęconej wyłącznie kościołowi Wizytek tych ozdób nie ma w ogóle, a weduta kościół Wizytek powstała 3 lata po tej, którą teraz oglądamy. Chyba więc udało nam się przyłapać mistrza Bellotto na małym upiększaniu faktów, gdzieś tam w odległym planie, co zresztą dość często mu się zdarzało. Zastanówmy się jeszcze, gdzie stał mistrz Canaletto, malując swój obraz. Najprawdopodobniej w miejscu, gdzie dziś stoi pomnik Kopernika. Oczywiście o pomniku nikt wtedy jeszcze nie słyszał, to już historia XIX wieku. Za mistrzem znajdował się popadający wówczas pomału w ruinę kościół Dominikanów Obserwantów. O, tutaj widzimy go podczas rozbiórki na grafice Zygmunta Vogla. Gorąco zachęcam do wnikliwego obejrzenia i innych wedut warszawskich Canaletto. Można tam odkryć naprawdę niesamowite szczegóły. Podobało się? Jeśli tak, proszę o komentarz, to zawsze bardzo miłe. Proszę też o subskrypcję naszego kanału Magia Warszawy. Jesteśmy na Facebooku, na Instagramie i na YouTubie. Mam nadzieję, że już na wiosnę będziemy mogli zaprosić Państwa na spacery po Warszawie w realu. A na razie do zobaczenia.